W ogóle tego pacza. No jak przez co? Przez wybuch Creepera, tego takiego.
Nie, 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 tak po prostu.
Tak po prostu teraz?
Tak po prostu teraz.
No tak, no tak, no tak, no tak, no tak.
I wystarczy, że jedna osoba zaśnie, to też jest git, nie?
Wcześniej tak było, że przez Creepera musieli zrobić, żeby ten.
No, a nie, teraz jest normalnie ogólnie. Możesz sobie zostawić tą główkę.
No ale trochę za dużo tego, w sensie trochę bez sensu, bo tego się tak naspami, że nie będziesz miał co z tym robić.
Tak, przynajmniej inni będą mieli co robić. Dobra, słuchaj, co, idziemy zwiedzać?
W sensie zwiedzać?
1.20 ma odpalone.
Ja też mam 1.20.
No.
Ja mam 1.21.
No dobrze, ja też.
Ty no ale może nową elytrę bym sobie wziął, bo tak już jest taka poszarpana.
A no możesz. Weź sobie dwie na wszelki.
Zobacz, zobacz, że to jest elytr poszarpanych.
To masz jeszcze tego. Czemu ty sobie nie zrobisz napraw na nich?
No bo nie stać mnie na to, zrobisz mi
Ale co zrobię ci?
naprawy.
Ja nie mam przy sobie żadnych. Ja mam ile? Ja mam 20 emeraldów, a potrzebne chyba tam 38 czy 36. Co w tamtą stronę? Bo to chyba najmniej było zwiedzane.
No to... Tą elytrą...
Ja stoję na tej górce, gdzie jest śnieg.
Ale to ja jestem tu, gdzie się zaczęło, zaczyna się.
No ja też. Bo ja mam 60.
Ty to jakieś...
Minus 60.
A to chyba ty na tej górce, tu na górce jesteś chyba.
Na takiej górce bez drzew. Łysej.
Łysa?
Łysa górka. Minus 70.
Łysa skała.
1500 minus 70.
Minus 70. Ale to jestem na plus.
Mhm. A ty jesteś na plus? To czekaj, to ja lecę w twoją stronę.
Czekaj, to już lecę, minus 70.
Aha, <laughs> dobra, to ja zostanę.
Jeszcze drugie.
Bo się pogubimy.
Drugie i 1000 przeltywać do tyłu.
A tu jesteś, a bo ja byłam pod tobą dosłownie tutaj.
Co ładnie się schowałaś.
W związku z tym, że mi mikrofon się zrąbał jeszcze bardziej niżeli zwykle, w zasadzie nie wiem, o co chodziło.
Ride with me, y'all. Ride with me, y'all.
Jak zresztą słyszeliście sami, uznałam, że troszeczkę może do Was pogadam.
Just take a ride.
Przyznam się bez bicia, z racji na przeprowadzkę po prostu mam echo w pomieszczeniu, bo po prostu jest tutaj straszliwie pusto i ze względu na to pogłos jest dosyć mocny, ale wydaje mi się, że jest to dużo, dużo lepsze, niżeli miałoby to miejsce w momencie, kiedy by tego nie było.
Yeah. Hey, yo, position of power, I bring light to the darkest hours. Dodge the death in the hood, where they picking flowers, misery without the fear, the unknown, I'm tripping. Start flipping as I battle me. R.I.P., hold up. What's life with no casualties,
Z Twardym wybraliśmy się na zwiedzanie trochę tego 1.20 na naszym serwerze. Tak jak widzieliście, dodałam plugin z głowami, więc teraz za każdym razem, kiedy zabije się moba, zabije się chociażby jakiegoś innego gracza, to wypada głowa. Ja myślę, że to tutaj doda to troszeczkę dynamiki, jeżeli chodzi po prostu o budowlę, jeżeli chodzi o jakieś ozdoby po prostu w pomieszczeniach, w domkach, w bazach, czy jak zwał, tak zwał. Wydaje mi się, że to całkiem spoko. Mi, słuchajcie, jeżeli chodzi o to 1.20, przede wszystkim zależało na tym, żeby ogarnąć te nowe rodzaje rzeczy. Przede wszystkim jaja snifferów. Nie pamiętam, jak one się po polsku nazywają, tak czy siak tych takich stworzeń, których jajka można zdobyć właśnie tylko i wyłącznie ze skrzyni, tylko i wyłącznie z tego piasku czy żwiru, który się pojawia między innymi gdzieś tutaj. Ja też za specjalnie go tutaj nie rozróżniałam, ciężko mi było to ogarnąć, ale to są przede wszystkim, tak jak chociażby tutaj mi wypada, no to jakieś siekiery, węgiel i tak dalej. Więc no niestety nie jest to takie łatwe, jak się przypuszczało. Przyznam, że gdzieś tam już sobie zaspoilerowałam to 1.20 i spojrzałam po prostu, jak to wygląda, jak po prostu tego szukać, jak sobie to wszystko ogarnąć, ale co się okazało niestety, nie jest to wcale takie łatwe i myślę, że w przyszłym odcinku też będziemy się trochę wybierali po prostu na takie podróże małe i duże. Jeżeli chodzi o 1.20, jak uda mi się po prostu coś znaleźć, no to sobie na spokojnie ogarniemy, na spokojnie sobie stworzymy takie może nasze mini zoo z tymi stworzeniami, bo naprawdę mocno mi zależy, żeby je znaleźć i one naprawdę, no jak widziałam screeny, wyglądają przecudownie. I naprawdę chciałabym, ale to naprawdę chciałabym zobaczyć po prostu je na żywo. Chciałabym móc trochę interakcji stworzyć po prostu z nimi. Zobaczymy, jak to się uda, czy nam się w ogóle uda. Jeżeli nie, to zobaczymy, może komuś z serwera innemu się powiedzie w tym zadaniu i może uda się troszeczkę stradować z nimi po prostu w zamian za te przedmioty. To nie jest jedyne miejsce, które po prostu tutaj znalazłam, jeżeli chodzi o to, o, więcej węgla, no cudownie. Jeżeli chodzi po prostu o te struktury, ale nie są one takie łatwe do znalezienia, jak mi się wydawało pierwotnie. Możliwe, że to po prostu kwestia pecha, możliwe też, że to po prostu kwestia mojej jakiejś nieuwagi, tego, że ja się nie rozglądam, albo po prostu tego, że słabo się renderował nam dzisiaj wyjątkowy świat. Ja myślę, że tutaj dodamy sobie też plugin, który po prostu ten świat będzie renderował szybciej, żebyśmy mogli sobie zwiedzać tak jak na singlu, tak jak normalnie to wygląda. I wydaje mi się, że to byłoby jedno z najlepszych rzeczy, które mogłoby nam się przytrafić w takim wypadku. Nie musielibyśmy się po prostu za specjalnie tym przejmować, że no to jednak nie działa, tamto nie działa, znowu węgiel.
że musimy się tym przejmować, marnować po prostu rakiety, które inaczej nie musiałyby być marnowane po prostu. Wydaje mi się, że to byłoby najlepsze wyjście z sytuacji, ale zobaczmy, co się okaże. Wiecie co, w ogóle jeżeli chodzi o ten gravel, o ten żwir, wydaje mi się, że straszliwie ciężko jest znaleźć, jeżeli nie ma się jakiegoś shadera czy czegokolwiek innego, właśnie ten gravel, który można miotać, a miotać można w zasadzie każdego, nie z każdego coś wypada. No i tak na dobrą sprawę trwa to w nieskończoność. Nie, dobra, mam. Nie gadaj. Już tak szybko ten biom? Aha, bo ja teraz skrzydeł miałam, tak. Dawaj mnie to. Ja to chcę. Różowe kwiatki. Au! No i wracam tutaj do was znowu. Udało nam się znaleźć ten biom, na którym też mi troszeczkę zależało. Może nie tak mocno właśnie jak na tych jajach, ale jednak mimo wszystko się udało i poszło to całkiem sprawnie, nawet bez dodatkowego szukania, więc tak na dobrą sprawę spoko, fajnie. Przypuszczam, że gdzieś tam kiedyś wykorzystamy, może to drewno wykorzystamy te drzewa i będziemy mieli jakiś taki słodki swój raj różowy. Ja wam przyznam, że szczerze mówiąc, przy większości swojej budowli raczej nie mój styl, raczej nie wchodzę, jeżeli chodzi o Minecrafta, w róże za specjalnie, bo to po prostu jakoś tak nie mój vibe, nie potrafię po prostu budować w takich stylach, chociaż może uda się, kurde, troszeczkę wrzucić to w fantasy. Szczerze dalej nie wiem, czy to nie będzie dla mnie takie na co dzień jako baza, chociażby to jest za bardzo cukierkowe. Raczej jako jakieś dodatkowe farmy, dodatkowe miejsce po prostu do zwiedzania, to ewentualnie tak i jak najbardziej, ale w innych wypadkach no może być to po prostu nie do końca po mojej myśli. Ale wiecie co, co mnie cieszy w tym nowym biomie? W ogóle żałuję, że tam nie ma jakichś zwierząt dodatkowych, to by się tam naprawdę przydało. Nie wiem, co by tam mogli dodać, kurde, różowe króliczki, cholera wie. Ale coś by się tutaj naprawdę przydało takiego właśnie bajkowego, coś takiego, wiecie, no wiśnie, różowe kwiaty, to mi się kojarzy przede wszystkim z Japonią, więc może po prostu jakieś stworzenie, które by pasowało w ten vibe, możliwe, to byłoby ciekawe. Jak same drzewa i kwiaty, w ogóle możliwość stakowania tych kwiatów to jest w ogóle całkowicie dla mnie nowość, jeżeli chodzi o Minecrafta. Wydaje mi się, że to jest zarąbista rzecz, która powstała. Mam nadzieję, że rozszerzam to po prostu na pozostałe kwiaty albo po prostu dodadzą kolejne, nowe, które będą w taki sposób się zachowywały. Okaże się na pewno w przyszłości. Ale wiecie co, to co myślę, To też moglibyśmy sobie dodać w przyszłości troszeczkę do spawna. Jakoś to skomponujemy po prostu naszą jakby ciemną podłogą. Zobaczymy, co uda się z tego po prostu ugrać, ale przydałoby się tam troszeczkę koloru, troszeczkę zmienić vibe, bo jednak to przez to mi dobija, jak już na nią patrzę. Jakoś swego czasu po prostu znienawidziłam po prostu to drewno, te drzewa i jakoś tak niespecjalnie mi w Minecrafcie pasują. Ale wiecie co? To, co widzicie teraz, te portale, ja je w ogóle w dużej mierze dzisiaj znajdowałam pod wodą, co zwykle mi się nie zdarza. Raczej znajduję właśnie jakieś inne struktury i nie wiem, czy to jest kwestia tego 1.20, czy to jest kwestia po prostu jakiegoś mojego takiego szczęścia, że natrafiłam na nie w tak wielkiej ilości, ale może też po prostu ja się na co dzień tak z nim nie rozglądam i specjalnie nie schodziłam nigdy pod wodę, bo nie było dla mnie to jakoś interesujące, nie było dla mnie specjalnie sensu, jeżeli chodzi o to. Ale wydaje mi się, że fajnie, że natrafiliśmy, bo ten obsydian płaczący, on się chyba nazywa płaczący obsydian jakoś tak. On mi się z pewnością w przyszłości przyda, bo jest to dla mnie blok bardzo interesujący. Przyznam, że nie używałam go jeszcze w żadnej budowli swojej minecraftowej, więc dla mnie ten blok tak na dobrą sprawę może być ciekawie bardzo wykorzystany i wydaje mi się, że to, że on się tak delikatnie chociażby świeci, jest też zarąbiste. W ogóle te struktury, które powstały właśnie, jeżeli chodzi o te portale, wydaje mi się naprawdę wyjątkowo interesujące i takie, wiecie co, realistyczne, jeżeli chodzi o Minecraft, o ile Minecraft można cokolwiek w Minecrafcie nazwać realistycznym. Więc zobaczymy, może uda nam się troszeczkę ten blok wykorzystać po prostu w inny sposób. Tak ostatnio w ogóle się zastanawiałam nad tym, ponieważ nadchodzi, może tak, przede mną zadanie nadchodzi, jeżeli chodzi o zbudowanie głównej bazy. I to się zbliża, słuchajcie, wielkimi krokami. Ja się domyślam, że część z Was po prostu na to czeka, aż ja po prostu w końcu zacznę. I to z pewnością się wydarzy, ale też nie chcę po prostu Wam pokazywać jakichś takich małych, malutkich kroczków, które będą szły powoli, jak już zacznę. Tylko myślę, że będą odcinki, które po prostu będą razem podsumowywały po prostu jakiś taki większy progres, żeby to nie było dla Was też nużące, że ono zbudowałam, parę bloków postawiłam i nie. Chciałabym, żeby to było na zasadzie, że powstało naprawdę dużo, dużo się zmieniło i na takiej zasadzie myślę, że będziemy to po prostu tworzyć. Wiecie co, o dziwo udało mi się znaleźć też mapę skarbu i to mnie akurat zdziwiło z tego względu, że raczej mi się to nie zdarza, raczej nie udaje mi się to. I też mam zawsze, ale to zawsze problem ze znalezieniem tego, no właśnie tego, tej skrzyni. I w tej skrzyni o dziwo bardzo dobry lód się trafił. Trafiły się przede wszystkim diamenty, emerald w dużej ilości, żelazo w dużej ilości. Nie było za specjalnie jakiegoś takiego syfu. I więc to mnie akurat cieszy.
Też przy okazji zwiedzania tego 1.20 trafiło nam się parę biomów, do których nie mieliśmy dostępu do tej pory, co mnie też cieszy, słuchajcie, bo wiem, że one gdzieś tam w pobliżu, może nie tak w pobliżu, bo kilka tysięcy kratek dalej, ale gdzieś tam one są, gdzieś tam idzie je znaleźć. To, co mnie martwi, to to, że w dalszym ciągu nie znalazłam, słuchajcie, bagna, a na tym bagnie zależy mi, tak jak mówiłam wam, ze względu na slimeball i tam chciałabym zrobić nową farmę slimeballi, bo ta po prostu, która nasza, która powstała i pierwotnie przez nią powstała ta dziura, to jest taki totalny trochę fuck up. Ja myślę, że ja ją zostawię po prostu jako taką pamiątkę, ale szczerze mówiąc nie jest ona jakaś specjalnie wydajna. Wydaje mi się, że no dużo rzeczy, dużo lepiej ona działała kiedyś, może tak. Kiedyś wydaje mi się, że te parę staków na luzie bym po czasie miała, a tutaj jakoś tak, no niespecjalnie to jakoś działało. Nie wiem, wydaje mi się, że te dwa staki po paru godzinach, no to jest jakaś masakra dla mnie pod tym względem. I jestem raczej przyzwyczajona do tego, że te farmy naprawdę dużo dawały, naprawdę one były takie trochę OP, a jednak mimo wszystko teraz to one, w sensie ta konkretna farma przynajmniej jest raczej słaba. Szczególnie, że to zajmuje aż dwa chunki, a nie tylko jeden, tak jak zwykle to robię. Więc naprawdę, naprawdę jestem straszliwie rozczarowana pod tym względem. No i po prostu ta farma kolejna slimeballi będzie potrzebna nam w przyszłości, ale to najpierw musimy znaleźć biom. Mam nadzieję, że nam się to uda w najbliższym czasie. Ze względu na te żaby. Ja wiem, że mi starczy tam z dwa staki, żeby rozmnożyć sobie te żaby, ale wolałabym, szczerze mówiąc, znaleźć, może tak, mieć większy zapas ze względu na pistony, ze względu na wszystkie rzeczy, do których po prostu slimeball są potrzebne. Same kule szlamu, tak? To też jest rzecz, która przy redstone jest mocno potrzebna. I tym redstone'em też będę chciała się w dużej mierze zająć. Ja wiem, ja się nie nadaję do redstone'a i wy to też wiecie, bo tych fuck-upów, jeżeli chodzi o redstone, było dosyć sporo. Mimo wszystko mam chęć i chciałabym zrobić parę rzeczy po prostu, które z tym redstone'em się wiążą. Zobaczymy, na ile to się uda. Zobaczymy, na ile to będzie po prostu realistyczne, ale wydaje mi się, że jest to do zrobienia. I mimo tego, że mi to zajmuje bardzo dużo czasu, no to słuchajcie, dla efektów jestem w stanie się naprawdę poświęcić i troszeczkę przy nim przysiedzieć, troszeczkę się pomęczyć, zrobić coś za dużo, niżeli powinno być, jeżeli chodzi o redstone, ale ważne, żeby działało i ostatecznie efekt byłby wystarczająco dobry, żeby mnie zadowolić. Tak jak widzicie, tych portali w ogóle jest straszliwie dużo. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Ja mi się wydawało, że ich się tak dużo nie spełni. Ja nie wiem, czy ty, naprawdę, wydaje mi się, że to jest kwestia tylko 1.20, bo nigdy, ale to nigdy nie natrafiałam na tyle ich. No, tutaj znowu jakiś kolejny. Tam wcześniej chyba też były z 2 czy 3. A to w ogóle, co teraz widzicie, jest najbardziej ciekawe z tego wszystkiego, bo spełnił mi się Ta struktura podwodna, ale ona się, słuchajcie, spełnia wraz z tymi zombiakami wodnymi nad wodą, co w ogóle było zarąbiste, bo nie musiałam się męczyć, jeżeli chodzi o powietrze, nie musiałam się męczyć z tymi zombiakami, na luzie sobie weszłam, no ale lód też mimo wszystko to pokazywał. Nie było tam nic specjalnego, nie było w ogóle chyba tego gravelu, ani jednego, z tego co... Nie, tam był jeden, ale go chyba pominęłam po prostu. O kurde. Czyli jednak jeden tam był, ale tylko i wyłącznie. A nie, dobra, dobra, jednak się okazuje, że go wzięłam. No ale tak jak widzicie, lód z nich jest beznadziejny i ja tutaj już po prostu byłam sfrustrowana tym wszystkim, naprawdę.
Możliwe.
Tak mi się wydaje, że szybciej jego. Bo tamten zrobił tylko tamten domek i to było tyle, z tego co wiem.
No ale na początku, jak ja wbiłem, to by ty, Misiaku jeszcze jeden był.
No tak, no to tamten miał bana.
A nie, to jeszcze jeden był.
A to nie wiem może. Bo taki w zasadzie prawie skończony.
No jestem ciekawy. Bo on mówi, że on tam, znaczy no w sumie nie wiem, bo nie, no chyba nie, bo mówi, że on jest wciul kratek od spawnu.
Mhm. No wciul dla każdego co innego, bo to jest niespełna 700. I słuchajcie, przygody małe i duże, udało się znaleźć domek przypuszczalnie Kiemona. I jeżeli Kiemon, słuchaj, to oglądasz, daj nam znać, czy to na pewno jest twój dom, czy po prostu ja nie przypisuję komuś zasług. W sensie może tak nie przypisuję tobie zasług innych, ale wydaje mi się, że to by się zgadzało mniej więcej 1000 kratek od spawnu, więc całkiem niedaleko. No nie wiem, okaże się, to pewnie wyjdzie gdzieś tam na dniach, kogo po prostu ten domek jest. Ale straszliwie w ogóle mi się podoba, fajnie rozwiązany, dużo szczegółów tam jest, co ja zawsze lubię naprawdę w domkach, jeżeli ktoś dodaje po prostu mnóstwo szczegółów, mnóstwo jakichś ozdób i tak dalej, to zawsze jest naprawdę w modzie, jeżeli chodzi o Minecrafta. W ogóle jeżeli chodzi o ten odcinek, słuchajcie, ja miałam wyjątkowego pecha, albo przynajmniej serwer popadał bardzo dużo figli. I ja zgubiłam właśnie w tym momencie, co widzieliście, miecz. Jeżeli ktoś nie widział, słuchajcie, cofnijcie sobie. Wyrzuciłam miecz z nederytu. Nie wiem, jak to zrobiłam. Potem go szukałam, potem się kapnęłam, ale już było troszeczkę za późno niestety na to, żeby cokolwiek zrobić. I przypuszczam, że już bym go po prostu nie znalazła, bo musiała sobie obejrzeć po prostu ten kawałek, a z racji, że nie chcę po prostu takich rzeczy robić, no to jeden jest po prostu stracony i już go nie będzie. Będę musiała sobie to zrobić od nowa, będę musiała poszukać, słuchajcie, tych rzeczy do warsztatu, żeby zrobić po prostu nederyt.
Ale myślę, że to jest do zrobienia. I słuchajcie, to co jeszcze nam się przydarzyło oprócz tego, to słuchajcie, weszliśmy do Endu z twardym, z racji na to, że ja chciałam poszukać trochę więcej elitr, trochę więcej skrzydeł dla siebie i też troszeczkę do sklepu naszego. Ale co się okazało, nie zespełnił nam się w ogóle smok. Wieże z obsydianu, które się zawsze przy smoku pojawiają, były w połowie, słuchajcie, puste. I z racji na to, że nie wzięliśmy ze sobą kryształów, no to musieliśmy się tutaj troszeczkę wspomóc, a mianowicie zespełnić je. Później oczywiście ja je zrobiłam, oczywiście wrzuciłam do lawy, żeby nie było też po prostu, że to jest takie typowe oszustwo, chociaż w zasadzie ten smok powinien być od początku, nie powinno być z tym problemu. I słuchajcie, musieliśmy nie dość, że te wszystkie wieże zespełnić od nowa, to w sensie wszystkie, część tych wież po prostu zespełnić od nowa, to jeszcze zespełnić od nowa całego smoka, bo nie pokazywał nam się nawet portal po prostu powrotem, który tutaj teraz widzicie. I on nie dość, że on był nieaktywny, to po prostu myśmy go nie widzieli, go kompletnie nie było. Więc myśmy w tamtym momencie nie specjalnie wiedzieli, jak my mamy to rozwiązać, ale całe szczęście po aktywacji wszystkich wieży się udało, smoka udało się też odrodzić, więc było spoko. No i mieliśmy tutaj troszeczkę taką małą potyczkę po prostu z nim. Nie było to nic skomplikowanego, ale całe szczęście ja wzięłam po prostu łuk, wzięłam strzały dla mnie i dla twardego. I udało się po prostu to zrobić, udało się go zrespawnić, udało się go zabić, więc nie byliśmy skazani na to, żeby po prostu zginąć ze wszystkimi naszymi rzeczami. No i oczywiście głowa też zgarnięta. I wiecie co, mam wrażenie, że kiedyś w ogóle ze smoka się dostawało dużo więcej leveli. Tak kojarzę, że się tak 60-70 spokojnie dostawało. A teraz tak na dobrą sprawę, no co, ja dostałam 11 leveli, też nie wiem, czy twarde części nie zgarnął, ale na pewno nie w takiej mierze, jak myślałam wcześniej. No i dzięki temu, że zabiliśmy smoka, pojawił się też portal do End City i to dla nas właśnie było tutaj przede wszystkim kluczowe. Udało się wszystko naprawić. Całe szczęście twardo pomyślał, żeby to wszystko sprawdzić, więc to bardzo duży plus pod tym względem akurat. Ej, czekaj, nie tema. Ile, czekaj? Jedwabny to jest, o. 36, no.
Wstawaj.
A no, a książkę skąd wezmę?
O.
Co?
Poszukaj.
A co to za jakiś ten z pająkami?
Czekaj, tutaj mam już. Wiesz co, tam jest ten od żelaza. Farma. A te pająki tam są tak randomowo po prostu. Nie pytaj, po prostu za długo tam apkowałam.
Myślałem, że jakieś takie nowe, dziwne coś.
Nie, nie, nie. Nie, to jest od żelaza farma. Tylko pająki się to zespełniły. W dużej ilości, o Jezus Maria, to jest chyba 10 pająków.
No.
A.
Ej, gdzie jest mój villager?
Nie ma go tu?
Nie ma go.
Wczoraj jeszcze był. Kurwa, nie pierdziel, że on się zespełnił. Wracam do Was po raz ostatni jako taki background głos. Ogólnie rzecz biorąc, udało nam się też ogarnąć naprawę dla twardego na skrzydło, bo słuchajcie, on ma tyle tych skrzydeł, ale on nie ma ani niezniszczalności na nich, ani nie miał, jak się nazywa, właśnie naprawy, więc to było tak na dobrą sprawę kluczowe, żeby on takie coś miał. Udało nam się ogarnąć i jest spoko, a ja przy okazji zrobiłam jego głowę. Skoro już mamy ten plugin, trzeba z niego, słuchajcie, korzystać. Ja będę chyba zbierała wszystkie głowy, jakie to są możliwe i jeżeli będzie trzeba, to jej przehandluję. Zrobimy sobie jakąś taką małą galerię po prostu z głowami wszystkich graczy po prostu na serwerze, którzy są aktywni na nim. Myślę, że to będzie całkiem, całkiem fajne, żeby po prostu sobie do tego wracać, zobaczyć, kto gra, kto już nie gra, kto doszedł, kto jest nowy i w jakiej kolejności mniej więcej to było. I ja myślę, że to pozostanie, nawet jeżeli będziemy zaczynać kolejne sezony, to myślę, że to pozostanie w takiej formie. I słuchajcie, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o gadanie ode mnie. Dzięki wielkie Wam za uwagę. Mam nadzieję, że wybaczycie, słuchajcie, mi te problemy z mikrofonem, napiew, to szumienie, dudnienie i tak dalej. A teraz ten pogłos. Bardzo Was za to przepraszam. Naprawdę nie robię Wam tego po złości. Naprawdę nie wiedziałam, że wtedy to tak dudni, bo przypuszczam, że wtedy głos byłby po prostu w większości tutaj oryginalny i też nie musielibyście słuchać tego po prostu. No, mówi się trudno i żyje się dalej. Ale no cóż, to wszystko dzisiaj ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę i widzimy się za tydzień znowu w LamyCrafcie.